Cześć widzowie, gram sobie w Simsy, ale pokażę wam jeden sekret. To drzewo, jak się je coś tam zrobi, to coś tam jest jakieś przejście tajemne. Zaraz wam pokażę jakie. Już wam pokazuję. Pierwsze trzeba je obejrzeć. Pierwsze trzeba je obejrzeć. No musi je obejrzeć, obejrzeć, a później zobaczycie, co dalej. I cały czas chyba będę musiała je jeszcze oglądać, obejrzeć. Nie wiem. Obejrzeć, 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 obejrzeć i zobaczymy zaraz, co się stanie. Pojawiła nam się opcja podlej. I trzeba teraz podlać te drzewo, popodlewać i zobaczycie, co się zaraz stanie. Zaraz wam pokażę. Pochwaliliśmy sobie liście, nie wiem, co to znaczy. Zadbaj. Zdobyj. Zdobaj? Zbadaj. Mamy zbadać to drzewo i zobaczycie, co się stanie zaraz. Teraz porozmawiamy o korzeniu sobie. Ona wchodzi do tego drzewa. Weszła do tego drzewa, nie wiem, co się stanie zaraz. Zaraz zobaczymy. O, i trzeba teraz idź za dźwiękiem, idź za światłem. Idź za dźwiękiem. Dobra, niech pójdzie za dźwiękiem. Zobaczymy, co się stanie dalej. Kolejne pytanie. Idź z nurtem strumienia, idź pod prąd strumienia. Idź nurtem strumienia. Zobaczymy, co się stanie zaraz. Kolejne pytanie. Przygotuj się w drzewie. Wejdź w mgłę, unikaj mgły. Unikaj mgły, niech unika. Już unikła mgły, było ok. Zobaczymy, co zaraz jest tu. Idź za dźwiękiem, idź za światłem. Teraz niech pójdzie. Ok. Teraz tu jest pokazane wróć do wejścia w drzewo. Klikniemy to. Nie wiem, co się stanie. To cały czas są te pytania. Idź za dźwiękiem. Dobra, nie wiem. Idź za światłem. Może dojdzie do nas. Proszę, żeby doszła. Wyszła, ale chyba nie się ostała, nie wiem. Czekaj, coś tu chyba miała dostać, nie kumam tego. Pochwal liście, nie wiem, zobaczę zaraz. Dobra, widzę, nie wiem, co się stało. Okej. Po prostu gdzieś to magiczne drzewo, gdzieś tam można wchodzić i tak tam. Coś tam wiedziałam, że coś się dostanie, ale okej, nieważne. Dobra, to pa! To jest jakby rodzinka. Przedstawię wam rodzinkę. Ta rodzinka to jest biedna rodzinka i będą historyjki z nią. Tak, ale to w kolejnym odcinku. To pa! Zostawcie łapki w górę, subskrypcję i dzwoneczek, jak chcecie filmik z tą rodzinką. To pa!